Panie się nie patrzą, że gadam do telefonu. Dzień dobry. Nie znam tych pani. Witam Was, moi drodzy, w kolejnym odcinku. To mówię ja, Poczochraniec. W dzisiejszym odcinku, moi drodzy, chciałbym Wam bardzo prosto, bardzo prosty, jak najprostszy i prosty sposób przedstawić, jak zdiagnozować, zidentyfikować silnik trójfazowy indukcyjny w zasadzie, bo to może być też jednofazowy, który po prostu jest spięty z kondensatorem, ale tego Wam akurat dzisiaj nie będę mówił, jak się to podpina, ewentualnie jak one chodzą. W najprostszy sposób chcę Wam pokazać, moi drodzy, jaka jest różnica między spięciem silnika w gwiazdę trójkąt, bez wnikania w jakieś, wiecie, trudne, skomplikowane opowiastki, dlaczego, co, jak, kiedy. Postaram się to naprawdę, to jest mega dla początkujących, to co chcę powiedzieć. A druga kwestia, moi drodzy, to jak sprawdzić, jeżeli kupujecie gdzieś taki silnik na przykład na złomie, na jakiejś giełdzie, w markecie jakimś czy gdziekolwiek, to jak najprościej sprawdzić, moi drodzy, i być w 99% pewien, że silnik, który kupujecie, jest sprawny. I to postaram się Wam pokazać bez wnikania w jakieś trudne, skomplikowane, wiecie, podłączenia L1, W2 i tak dalej. Nie, pokażę Wam to najprościej jak się da, więc wszystkich szpeców, którzy powiedzą, że niektóre pojęcia skracam, spłycam, bądź no coś w tym stylu, to proszę Was, bierzcie pod uwagę, że to mówię dla ludzi, którzy nie wiedzą, co to jest L1, L2, więc będziemy mówili jedna faza, druga faza, wiecie, takie, no jak najprościej postaram się Wam to nagrać, dobra? Jeżeli Wam się spodoba, to pamiętajcie pierdyknąć łapkę w górę, Instagramy, Facebooki i te sprawy, nie? TikToki. Zobaczcie, mamy takiego pacjenta. Tutaj zrobię taką wstawkę chyba półtora minutową. To było na TikToku, jeżeli ktoś mnie obserwuje na TikToku, czy tam na Instagramie, Facebooku, czy na shortsach, to pewnie już to widział, jak był ten silnik podpięty. Ja w pierwszej chwili chciałem go podpiąć, bo mówię, dobra, pewnie będzie działał, bo 90% silników tak kupionych działa, jest sprawnych, ale coś mnie podkusiło, mówię, dobra, przemierzę sobie i tak było spięte, to po prostu sobie zobaczcie. Kupiłem na giełdzie silnik. Mówię, nie będę go rozwierał, sprawdzę na szybko, bo przeważnie zawsze działają. Sprawdzę sobie rezystancję tylko na uzwojeniach. Pewnie będzie spięty, zobaczę w gwiazdę. No i poniekąd się nie myliłem. Spięty w gwiazdę to może on jest, jak widać. Widać czy nie widać?
O. Spięty w gwiazdę jest. Jednej blaszki brakuje, bo do trójkąta byśmy chcieli przełączyć, no to nie mamy później poprzeczki. Tutaj powinna być jedna, druga, jedna. No ale tu już pal licho często ludzie tak robią, ale wiecie co, ja może jestem ignorantem, ja nie mówię, że ja jakieś normy zachowuję często czy coś. <laughs> Ale kurde, żeby <laughs> pod fazę podpinać uziom? No nie wiem. Nie wiem, kto tak wpadł na pomysł. A pozostałe dwa przewody w ogóle, co to jest? Dwa czarne są spięte pod obudowę, a niebieski, w ogóle Jezu, kto to robił? Niebieski jest na L1 powiedzmy, ten jest na L2, a brązowy stwierdził, to dziwne, że brązowego jeszcze nie podpięli pod obudowę. Nie, no powiem wam, że to mnie zaskoczyło. Takiego czegoś, co ja jeszcze nie widziałem. Ja pierniczę. Dobrze, że tego nie podpiął. Byłoby zabawnie. No, byłoby bardzo zabawnie. Międzyfazowe, eleganckie zwarcie by było. Pierwsza klasa.
Także moi <laughs> drodzy, widzieliście, że ktoś tutaj się naprawdę nieźle bawił. Naprawdę nie potrafię sobie tego zrozumieć. Ale dobra, słuchajcie, mamy silnik w tym przypadku trójfazowy. Najczęściej znajdziecie gdzieś jakąś na nim tabliczkę znamionową. Tutaj też znaleźliśmy taką tabliczkę znamionową. Pierwszą rzecz, chyba w zasadzie najważniejszą, jeżeli chcecie kupić w 100% sprawny silnik, to patrzycie po prostu, czy on się kręci, czy on lekko się kręci. Czasami może być tak, że będzie troszeczkę wyhamowywał, to też nie jest nic złego. Czasami niektóre troszeczkę gorzej na łożyskach, smar może być stary. Jeżeli tutaj wam się nie chce kręcić na dzień dobry, tutaj mam akurat szajbę drewnianą, ciekawostka, na 4 paski. Tam najczęściej mamy taki trzpień i sobie nim ruszamy. On powinien się dosyć swobodnie ruszać. Jeżeli nie będzie się to chciało ruszać, no to będziecie mieli dużą szansę, moi drodzy, że po prostu łożyska są gdzieś, może stał na wilgoci, przyrdzewiałe. I to jest później pytanie do Was, czy chce Wam się odkręcać 4 śruby, wyciągać łożyska i wkładać. Różne są łożyska i igiełkowe, i ten, ale to nie o tym mowa. Czyli pierwszą rzeczą sprawdzacie, czy się rusza. Rusza się, raczej jest ok. Znaczy pierwszy test przeszedł ok. Później patrzymy sobie na parametry, czy nam odpowiadają. I tutaj już Wam czytam, co mamy za parametry. No nawet do końca nie wiem, co to jest za silnik, kupiłem go, ale już Wam mówię. 1420 obrotów, czyli taki dosyć standardowy, w tych granicach powiedzmy 1420-1450 to jest taki standard, jeżeli chodzi o obroty w silnikach trójfazowych. Oczywiście spotkałem się w 22,6 kg, ja powiedziałem, że to 7 kg waży. No to faktycznie ja mam poczucie. No w sumie może. <laughs> Ja mam poczucie wagi właśnie. Spotkałem się, moi drodzy, jako ciekawostkę z silnikiem wysokoobrotowym. On miał chyba 8000 obrotów trójfazowy i on miał moc, o Jezus, z 8 kW. Rzadko takie coś spotykam. Tutaj mamy silniczek małej dosyć mocy, 1,5 kW. I tutaj ważna informacja. Często będziecie mieli takie oznaczenie napięć i to będzie łamane napięcie najczęściej. Tak jak w tym przypadku mamy 220 na 380. Tu już wiemy, że ten silniczek jest starszy, ponieważ mamy napisane 220 zamiast 230 400, ale to już mniejsza o to. Będziecie mieli, jeżeli te wartości będą zbliżone ku 400, czyli powiedzmy 380 na 380, 400 na 400, wtedy będzie to znaczyło, że w waszej instalacji domowej możecie je podpiąć w dwóch konfiguracjach, gwiazda bądź trójkąt. Za chwileczkę Wam powiem, jak się podpina gwiazdę bądź trójkąt. W tym przypadku, jak mamy oznaczenia 220 na 380, możemy ten silnik spiąć tylko i wyłącznie w gwiazdę. W trójkąt go nie możemy spiąć, ponieważ trójkąt jest przewidziany na troszeczkę mniejsze napięcie. Jak tutaj dostanie międzyfazowe, no to raczej będzie dla niego ono zbyt duże. Tutaj możemy też poczytać sobie, jaki prąd będzie szarpał nasz silnik, częstotliwość jego, to jeżeli ktoś by podfalowniki podpinał, takie no podstawowe dane, tam będą klasy, w jakich działa S1, S ileś tam. Ale najważniejsze, co nas interesuje, to napięcia, moc, obroty. Myślę, że to będą dla Was najistotniejsze informacje. Więc tak, silnik się kręci. Ja w sumie go jeszcze nie sprawdzałem, więc zaraz zobaczymy, czy on jest sprawny. I teraz tak o. Zazwyczaj mamy 6 takich nóżek, 6 cybantów, 6 przyłączy. Silnik trójfazowy, w uproszczeniu możemy sobie powiedzieć, że to są po prostu 3 nawinięte cewki. Bo to są w zasadzie 3 cewki <laughs> nawinięte. I teraz tak o. Najczęściej to jest jedna para cewek, druga para cewek, trzecia para cewek. Jeżeli macie tutaj, nie macie takich blaszek, tylko macie czasami, zdarza się, nie mam takiego silnika otwartego, to już nie chcę wam pokazywać, ale po prostu wystaje wam 6 przewodów. Nie ma tej skrzynki przyłączeniowej, po prostu wystaje wam 6 przewodów. Bierzecie wtedy miernik w łapę i dla uproszczenia możecie sobie włączyć na test ciągłości obwodu i szukacie par. Jedno z drugim przykładowo piszczy wam, tutaj coś nie ma styku, ale miesza to. Pierwsze z tym piszczy wam, macie jedną parę, odkładacie sobie ją obok. Mierzycie kolejne, nie piszczy. Mierzycie kolejne, o, piszczy. Mamy drugą parę, no i analogicznie trzecia para to będzie ostatnia para. Mając teraz pary, musimy sobie je posegregować. I tutaj one są już posegregowane, tak? Czyli zobaczcie, wszystkie pary z jednej strony są spięte razem ze sobą, czyli ta para jest spięta i ta. Tak, one są spięte. I to są ich drugie końce. Czyli to jest powiedzmy jedna cewka, to jest druga cewka, to jest trzecia cewka. I teraz, żeby spiąć silnik w gwiazdę, Musimy pierwsze nóżki tych cewek zewrzeć, czyli po prostu mamy wszystkie trzy cewki zwarte. I w tym momencie podajemy napięcie L1, L2, L3, czyli fazę pierwszą, fazę drugą, fazę trzecią. Nie gra roli w jakiej kolejności. Przyjmijmy sobie, że nie gra roli, nie będziemy tutaj też mówili o dwóch standardach, powiedzmy, które są, że pierw dajemy szary, czarny, miesza to. Nie, po prostu dajecie sobie fazy tutaj. No i oczywiście zależnie od waszego, jak to się mówi, od waszej instalacji, czy będziecie mieli wtyczkę 5-pinową, czy 4-pinową, no to wiadomo, podpinamy sobie jeszcze obudowę. I moi drodzy, ważne, żebyście to zrozumieli. To są cewki. To jest pierwsza cewka, to jest druga cewka, to jest trzecia cewka. Jeżeli nie macie tej obudowy, to sobie trzy cewki, czyli trzy przewody, które nie będą ze sobą piszczały, czyli te teraz będą piszczały, bo są zwarte, ale powiedzmy te ze sobą nie piszczą, te ze sobą nie piszczą, te ze sobą nie piszczą, to są końcówki każdej z trzech cewek. Pierwsza cewka, druga cewka, trzecia cewka, jedna końcówka. I do podpięcia w gwiazdę spinacie je ze sobą, łączycie. Jeżeli nie będziecie tego mieli, wpinacie je w jedną kostkę wago, przykładowo, skręcacie je ze sobą razem, oczywiście odizolowując od obudowy i reszty, co nie? I wtedy macie je połączone. Te trzy. Nie gra roli, czy to będą te trzy, czy to będą te trzy. Po prostu musicie trzy końcówki cewek mieć połączone ze sobą. I teraz, jeżeli mówimy cały czas o konfiguracji gwiazda, to do pozostałych trzech nóżek podpinamy po prostu fazę L1, L2, L3. Na tym etapie to już będzie działało, to już będzie chodziło. Natomiast jeżeli nie chcecie mieć żadnych upływów, jakichś innych rzeczy, żeby was obudowy kopały, szczególnie jak z falowników to będzie wychodziło, coś przerabiałem, to warto sobie podpiąć oczywiście nasz uziom, oczywiście zachęcam do tego. Podpinamy zielono-żółty przewodzik sobie do uziomu. To jest, moi drodzy, konfiguracja w gwiazdę, którą będziecie z doświadczenia, wiem, chyba najczęściej wykorzystywali. Jeżeli mielibyście silnik, który pozwala Wam na podpięcie się w trójkąt, a chcielibyście podpiąć się w ten trójkąt, wtedy łączymy cewki troszeczkę inaczej. Wtedy łączymy cewki razem ze sobą, tak? Czyli te blaszki, które mamy tutaj, tu powinny być trzy blaszki, a są prawdopodobnie dwie, jeżeli dobrze widzę. Łączymy w ten sposób. Cewka z cewką, blaszka. Cewka z cewką, blaszka. Cewka z cewką, blaszka. I wtedy do każdej cewki, niezależnie czy to tam z tej strony, czy z tej strony, podpinamy, moi drodzy, L1, L2, L3. I wtedy mamy silnik podpięty w trójkąt. Ale teraz pytanie, już powiedziałem Wam, jak podpiąć te silniki, ale teraz pytanie najważniejsze, jak sprawdzić, czy to działa? Jako że te wszystkie mamy zmostkowane cewki, Jedną sondę od miernika przykładam sobie po prostu gdziekolwiek, bo to jest wszystko zmoskowane, to jest wszystko jedno, tak? To jest wszystko jedno. W tym przypadku, jakbyście nie mieli, to sobie łapiecie je wszystkie, skręcacie i też dotykacie. Ustawiamy zakres, no, na rezystancję będziemy sprawdzać. Zobaczymy, jaka jest rezystancja, oporność między na cewkach po prostu, tak? Czyli gdyby nie było tych blaszek, to mierzymy sobie tom, tom i tom, a jako że tutaj mamy blaszki, to nie gra roli, w jednym z miejsc sobie przykładamy. I sprawdzamy teraz rezystancję do pierwszej cewki. Jaka powinna być? Kilka ohmów w zależności. No jak będziecie mieli, wiecie, brak rezystancji powiedzmy, czyli myślę, że tam, nie wiem, poniżej 1 ohma, no to możecie się troszeczkę obawiać, że jest coś nie halo, a przy mniejszych silnikach może taką też będziecie mieli, ale na pewno nie powinno być to 0,1 ohma czy coś w tym stylu, tak? Jakie wartości powinny być? Kilka, kilkanaście ohmów. Zobaczmy sobie, jakie tutaj będą. Obstawiam, że tutaj będą 1,5 kW, będą w granicach 3 do 5 ohmów. Sprawdźmy. 3, 3,8, 3,9, no do 4 będzie zbliżało się, widzę, 3,9 ohma. To jest bardzo dobry wynik. Następnie druga cewka. No i tak samo, zbliżamy się do 4, 3,8, 3,9. Też ważne, żeby to były równe wartości, żeby to nie było, wiecie, że na jednej macie 4, a na drugiej macie 2, no bo to będzie pokazywało, że jednak któraś cewka, któraś, no cewka, nazwijmy to cewkami, dostała w pupę. No i moi drodzy, mierzymy sobie trzecią ceweczkę. No i tutaj widzimy, że są, o ta jest troszeczkę, nie, nawet w sumie nie, ustabilizował się też na 3,9, więc mamy równe. Więc wiemy, że cewki są ok. Teraz jeszcze rzecz, którą musimy ważną sprawdzić, to jest tutaj właśnie przykładamy sobie również do naszej, nazwijmy to, szyny zbiorczej, gdzie mamy wszystkie ze sobą połączone cewki i musimy zobaczyć, czy to nie ma gdzieś przebicia na obudowę. Tutaj nie powinniśmy mieć rezystancji, tudzież rezystancję w megaomach jakąś tam, co nie? I szukamy sobie metalowych miejsc. No tutaj była śrubka taka metalowa, o, więc zakładam, że jak tam dotknę, to będzie dobrze. Nic nam się nie dzieje. Jeszcze sprawdzamy dobrze. Na wszystkie metalowe części, na śruby, jak widzicie, co możemy sprawdzić. Tutaj lakier trzeba było zdrapać, to nie ma sensu, ale gdzieś powiedzmy te śruby, one wszystkie się dotykają z metalowymi częściami obudowy. W tym momencie, co ja sprawdzam, to jest to, czy któraś z cewek nie ma przebicia do naszej obudowy. No bo jak będzie miała przebicie do naszej obudowy, no to raczej nic dobrego <laughs> to nie będzie wróżyło. No w tym przypadku silnik wydaje się być sprawny. Mamy trzy równe cewki, tak? Mamy je po 3,9 ohma, 3,9 ohma też na tej mamy i 3,9 ohma na tej mamy. Nie mamy przebicia do obudowy, co to sprawdziliśmy. Silnik się rusza, na 90% będzie sprawny.
Nawet bym powiedział, że na 99 ze swojego doświadczenia. Więc teraz na szybciutko podepnę, moi drodzy, muszę wtyczkę jakąś zarobić. Na czas sprawdzenia wystarczy, że podepnę tutaj trzy fazy L1, L2, L3. Jak macie, moi drodzy, przewody, błagam Was, tylko jedno. Pod fazę nigdy nie podpinacie niebieskiego i zielono-żółtego. To jest NK, a to jest przewód ochronny. Tutaj często możecie mieć też oznaczone przewody, jeżeli to będą jakieś z fabryk i tak dalej, to możecie mieć oznaczone 1, 2, 3, 4, 5. On to tam musicie sobie już ustalić. Ja najczęściej 1, 2, 3 to są fazy, 4NK, 5P, 5 ochronny. Jeżeli macie tak jak tutaj dziwny w ogóle przewód czarny, czarny, brązowy, no to podpinacie sobie przykładowo L1, czyli pierwszą fazę podpinacie sobie czarny, drugą sobie podpinacie czarny, trzecią brązowy. Nie gra roli, w jakiej kolejności podepniecie to. Natomiast przykładowo podepniemy sobie to teraz czarny, czarny, brązowy i silnik będzie nam się kręcił przykładowo w tą stronę, w którą nie chcecie, czyli przykładowo w tą się kręci, czyli to jest która? Prawa. A wy byście chcieli, żeby silnik się kręcił w lewo. Co wtedy zrobić wystarczy? Zamienić jeden z dwóch przewodów, czyli wystarczy zamienić ten z tym, ten z tym, ten z tym, nie gra roli. Po prostu dwa dowolne przewody z tych trzech musicie ze sobą zamienić miejscami. Te dwa mogą to być zamiana, te dwa mogą być zamiana, te dwa, nie gra roli, po prostu musicie zmienić kolejność faz. Czyli jak mieliście czarny, czarny, brązowy, to robicie czarny, brązowy, czarny i macie odwrócone obroty w tym momencie w drugą stronę. No i co ja, żeby teraz nie być tylko jeszcze gołosłownym, zarobię jakąś wtyczkę, gdzieś powinienem mieć zarobioną w zasadzie wtyczkę taką, żeby to szybko podpiąć i sprawdzimy to. A propos, to Wam w ogóle pokażę fajną wtyczkę. Teraz, moi drodzy, jeszcze wtyczki, które będziecie najczęściej stosowali w warunkach domowych. Nie będziecie używali większych, powiedzmy tam 60 kilku amperowych wtyczek, 64 czy tam dwójek. Będziecie używali szesnastki i to będą albo tak jak tutaj widzicie pięciopinowe, czyli tak zwane 5P16A ona się nazywa. Może też mieć jakby bez tego bolca, wtedy one są troszeczkę inaczej ułożone. Mam gdzieś tutaj, no dobra, już mi się nie chce stawać. Będą po prostu 4. To zależy, czy macie instalację z uziomem, czy bez. I wtyczki, które jeszcze w warunkach domowych też dosyć często będziecie spotykali, to będą wtyczki 32-amperowe i tutaj w tym przypadku też jest 5P, czy to jest wtyczka 32A 5P, A, czyli ampery. Ta wtyczka jest o tyle ciekawą wtyczką, że tak jak Wam mówiłem, że wystarczy zamienić jakby miejscami dwie fazy i silnik Wam się kręci w drugą stronę. I tutaj możecie to zrealizować za pomocą tej właśnie wtyczki. Jak widzicie, tam wkładamy śrubokręt, bo to dosyć ciężko chodzi. I przekręcamy sobie to.
O! I w tym momencie mamy zamienione dwie fazy. Teraz nam się silnik przykładowo kręci w lewo. Przekładamy to, ale nie w tą stronę. Przekładamy i już nam się silnik kręci w prawo. Mega fajne rozwiązanie. No, mega fajne rozwiązanie. Ogólnie te wtyczki są różne fajne. Niektóre zarabiamy je na szybko, w sensie, że są takie wpinane w formie wago. Niektóre czasami ciężko jest zarobić, no ale chyba zarabiania wtyczek Wam teraz nie będę pokazywał. Jeżeli byście chcieli wiedzieć, żebym pokazał Wam filmik, jak zarobić przykładowe wtyczki takie, to dajcie mi znać, to Wam nagram, ale myślę, że każdy będzie wiedział. Jeżeli nie wiecie, w jakiej kolejności podpinać, zapamiętajcie, że najgrubszy z nich to jest zawsze przewód ochronny. Na pozostałe to musicie się albo nauczyć na pamięć, wykuć na blachę, które to są L1, L2, L3, NK, czy no musicie po prostu sobie zobaczyć na schematy. Wystarczy wpisać schemat wtyczki trójfazowej, będziecie wiedzieli, które przewody jak podpinać. Pamiętajcie tylko w miarę o tych oznaczeniu kolorów. Przynajmniej pamiętajcie tylko, żeby nie podpinać nigdy niebieskiego bądź żółto-zielonego pod fazy. Nigdy nie podpinajcie pod fazy tamtych przewodów. Tam możecie skombinować, tam czasami czerwone będą występowały, brązowe, czarne i tak dalej, ale nie róbcie tak, jak tutaj ktoś zrobił, że znaczy w ogóle jak ja bym to podpiął normalnie według schematu kolorów, no to tutaj by było zwarcie międzyfazowe eleganckie. Dwa czarne przewody, czyli przykładowo tam L1, L2. No pięknie by to zabłysnęło, nie? Także to był taki, mam nadzieję, krótki filmik, mega dla początkujących na temat tego, jak kupić sprawny silnik. Jeszcze tam coś powiedziałem o podpięciu gwiazda trójkąt, tak? Mówię, w domu w zasadzie będziecie w większości korzystali z konfiguracji w gwiazdę spiętą. Trójkąt przy większych silnikach będzie wam w ogóle wywalał korki też, to nie ma sensu. Dlatego też są często rozruchy robione gwiazda trójkąt, ale to już nie będę o tym teraz mówił. Jeżeli byście chcieli więcej coś na temat silników klatkowych, silników indukcyjnych, silników trójfazowych, silników BLDC, jeżeli będziecie chcieli też prądu stałego, no ogólnie jeżeli chcecie coś więcej o silnikach, to piszcie komentarze, co by Was interesowało, a wszystko co wiem postaram się Wam przekazać. Tymczasem, moi drodzy, się z Wami żegnam. W imię dzień dobry, do widzenia. No dobra, nie wiem, czy ta szajba nie jest skrzywiona trochę, zaraz zobaczymy. Podpiąłem tak jak Wam, patrzę, czy odpięte na pewno, tak jak Wam mówiłem, L1, L2, L3. Póki co uziomu M-ki nigdzie nie wrzucałem. Jest to podpięte. W ten sposób silnik zadziała oczywiście, no bo tutaj międzyfazowo leci. Boję się tylko, żeby, nie wiem jaki on ma moment rozruchowy, żeby on zaraz gdzieś nie pofrunął mi. Mimo że wszystko niby sprawdzone, to zawsze gdzieś tam troszeczkę tego adrenalinki jest przy silnikach trójfazowych, że no jak ktoś widział, jak wygląda zwarcie trójfazowe, ten wie, że można się trochę dygnąć. No zobaczymy, delikatnie go włączymy na chwilkę, taki strzał szybciutki. I no człowieniu! Marzenie chodzi. Zobaczcie.
Ładnie pracuje. Cichutko, łożyska, nic nie słychać, żeby się działo złego. O, bezwładność też ma niezłą, jak widzicie. No i tyle, moi drodzy. Nie bójcie się silników trójfazowych czy urządzeń trójfazowych. To nie jest rocket science. To, co wam powiedziałem w tym filmiku, jako taka naprawdę podstawa podstaw. Możecie sobie sprawdzać silniki. Oczywiście, tak jak wam mówię, oczywiście, <laughs> aha, jeszcze jedna rzecz, bo ja wcześniej tam wam pokazywałem, coś tam wam mówiłem, przykładowo L1, L2, i tak wiecie, nawet nie wiem, jak ja to trzymałem, więc tutaj się mogłem pomylić, bo oczywiście jak mamy wtyczkę tak, że mamy bolcem do domu, to mamy L1, L2, L3, MPE, tak? No ale to mówię, to schemat już od tego macie, a ja być może jak sobie trzymałem ją tak czy tak, to sobie mówiłem różnie, no a to oczywiście, znaczy przykładowo L1, L2, L3 mamy, możemy mieć L3, L2, L1, L2, L3, L1. To mówię, tutaj te trzy jak sobie podepniemy, to wsioradno. Teraz nam się kręci w jedną stronę, jeżeli bym chciał, żeby w drugą, dwa zamieniam, kręci nam się w drugą. No i fajnie, udało mi się kupić fajny silniczek, moi drodzy, 1,5 kW, w jakichś naprawdę bardzo rozsądnych pieniążkach na giełdzie. Ciekawią mnie, moi drodzy, teraz może wy mi coś podpowiecie. Ciekawią mnie szajby drewniane, bo mam taką też szajbę, tokarz wytoczył na tokarce do drewna i on używał takiej szajby drewnianej. Nie wiem, macie jakieś doświadczenie? Bo z chęcią bym sobie też nawet spróbował zrobić jakąś taką szajbę. Oczywiście zdaję sobie sprawę, że to nie będzie na jakieś duże obciążenia. Tu jest też na dosyć mały pasek, widzimy, a tu się ta szajba moim zdaniem już rozdupca. A to może być ciekawa alternatywa na jakieś takie drobniejsze rzeczy czy coś. Nie wiem, szajba drewniana. No powiem wam, że któryś raz się z tym spotykam, tym bardziej, że tutaj zobaczcie, ktoś ją fajnie wykonał. O, nacięcia i wszystko. No jestem bardzo ciekaw, jeżeli ktoś miał z was do czynienia, pracował dłużej na takiej szajbie, to z chęcią ja bym z waszego doświadczenia, praktyki skorzystał, także powiedzcie mi, co uważacie o drewnianych szajbach. Oczywiście jak ja wszędzie gdzieś zakładam, czy kupuję szajby, no to mam metalowe szajby, ale korci mnie, żeby wziąć sobie, wytoczyć taką właśnie, taką szajbkę na jakieś małe moce, oczywiście nie mówimy tutaj o jakichś dużych mocach, tak jak tutaj mamy silniczek kilowat, 1,5 kilowata, tam do 3 kilowatów może, no to ciekawe, czy taka szajba. Oczywiście 3 kilowata to nie na takim małym już rowku, nie? No, nie na takim wąskim pasku, ale no jestem ciekaw, jakie są wasze doświadczenia, jakie drewno użyć do tego, jak coś, jaka wilgotność tego drewna, jak słoje powinny być ułożone. No, wszelkie informacje, jeżeli coś wiecie o szajbach drewnianych, z chęcią posłucham.